Dachówki, które dawno przestały spełniać swoją funkcję kryjących wiekowe zabudowania, nie muszą być jedynie materiałem stanowiącym niebezpieczeństwo dla przechodniów. Okazuje się, że po rozbiórce okrytego właśnie poniemiecką dachówką budynku odzyskany materiał może z powodzeniem być ponownie wykorzystany. Tym razem dzięki doświadczeniu specjalisty od dawnych materiałów ceramicznych pokażemy, jak poniemiecka dachówka będzie tworzyć niepowtarzalną podłogę.
Skupimy się na tej. To jest twardy materiał, który nadaje się na posadzki. Nie wyciera się. Pozyskanie takiego materiału to jest praca ręczna, duży nakład pracy. W trzech etapach przygotowujemy taki materiał. Jeżeli chodzi o pracę. Pierwszy etap: ucięcie na odpowiedni wymiar. Drugi etap: zdarcie i wyszlifowanie. Trzeci etap: wypolerowanie tego materiału, żeby był gładki. I może zademonstruję, jak to wykonać. Tak wygląda gotowy produkt po obróbce. Kładziemy to na posadzkę, fugujemy, impregnujemy.
Jeżeli natomiast chcielibyśmy zachować oryginalną fakturę dachówki, musimy sięgnąć po inny sposób oczyszczania takiego materiału. Najlepszy efekt uzyskamy poprzez piaskowanie, czyli oczyszczenie powierzchni materiałem ściernym w strumieniu sprężonego powietrza. Pokazaliśmy, jak przygotować stare dachówki do użycia. Tak uzyskany materiał można teraz odpowiednio dociąć i ułożyć. Pokażemy teraz, jak dachówki sprawdzają się, tworząc konkretną aranżację. W tym celu odwiedzimy domek w podzielonogórskiej Ochli, którego właściciele zdecydowali się wykorzystać poniemieckie dachówki.
Takie rzeczy dzieją się zwykle przypadkowo i tak samo z tą podłogą. Ona po prostu jest dziełem jak gdyby takiego przypadku, po prostu zdarza się tak, że dosyć sporo podróżujemy, no i dosyć często bywamy we Włoszech i no we Włoszech jak gdyby taka podłoga może nie jest standardem, ale zdarza się bardzo często, zwłaszcza na placach. No i <laughs> miałyśmy z moją córką Polą taki zwyczaj pokładania się na placu w Sienie, który jest właśnie ułożony w taką jodełkę i sobie jak leżałam na tej jodełce, to sobie myślałam, że no właściwie chciałabym mieć taką podłogę i że bardzo mi się podoba ten pomysł w ogóle układania w ten sposób cegły.
Właściciele domku zdecydowali się starą dachówkę ułożyć również na podłodze w przedsionku.